Heja, ja nazywam się... Ja już zapomniałem swojej nazwy na YouTube. Jezus Maria. Ale tak, to ja. Powróciłem na YouTube'a. Antek Kopeć. W końcu, żebym powrócił. Nie wiem, chyba rok, rok już nie nagrywam, bo rok temu zacząłem i już nie nagrywam. Dzisiaj nagramy sobie e, Call of Duty e, Cold War Black Ops. Sorry, Call of Duty Black Ops i na końcu dopiero Cold War. Zagramy sobie w tryb wieloosobowy. I ogólnie szczerze wam powiem, mi, szczerze mówiąc, bardzo dobrze idzie w akurat tym, bo o ile się nie mylę, to w ostatniej rundzie, e, jeszcze przed nagrywaniem chciałem sobie potrenować, no i przed nagrywaniem zdobyłem chyba ponad sześćset e, zabójstw. E, tak, checkmate, deathmatch drużynowy. E, jak czasami będę coś śpiewał albo coś takiego mówił, to spokojnie, ja tak mam, bo wiecie, ogólnie bardzo lubię sobie tak śpiewać. Jak gram, coś śmiesznego powiem. Oczywiście bez przeklinania. O! Tak, oczywiście to bierzemy. W ogóle ja, ja nie wiem czemu, ale e, miałem. E, jak się dowiedziałem, że istnieje taka broń tutaj jak A U G, to miałem na niej, na nią fetysz. I jeżeli ktoś mnie zabił, to tak się wkurzyłem i cały czas myślałem, że ktoś mi zabierze tego A U G i że e, po prostu. Ach, no, że nie będę mógł nim grać, nie? <coughs> Berlin, Niemcy Wschodnie. dwudziestego drugiego stycznia rok tysiąc dziewięćset. A? Jesteście pewnie spostrzegawczy i mogliście widzieć, że mam Magnuma. Ha! Na pewno, na pewno strzelać bez rozkazu. Chłopie, zastanów się dwa razy, zanim powiesz to profesjonaliście. Oczywiście lepiej się ukrywać, a nie wyjść na otwarty ogień od razu. No i już słyszę. O, koledzy! Naraska, laska. O, kolega! Koleżanka! Znaczy się. Gdzie, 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 gdzie? O! Ktoś tutaj leży. Pewnie gruby melanż był. YouTube to nie tak, to, to, to jest ketchup. Oni mają e, ketchupy z McDonalda w kieszeniach, no i jak do nich e, e, karabinkiem z wody robię, to oni e, ten ketchup wypuszczają, nie? To jest takie na żarty. Dobra.
Bar, bar, ba, ba. Bar, ba, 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 ba. Nie wiem czemu widzowie, ale szczerze to możliwe, że dzisiaj będę miał najlepszą akcję w tej grze. O tak. Ała, a, ojej, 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 Dimitri, Borbe, Darbe. O, ktoś mi pomógł! Dzięks. Wow, każdy o tym wie. Niemcy, Berlin Wschodni? Kto w ogóle na... <coughs> Kto w ogóle na Niemcach się zna? Ten pierwszy rzuci kamieniem. I tak może mnie lekko kaszleć, bo yy, byłem przez... W tamtym roku byłem mega chory. Nie chodziłem chyba przez dwa tygodnie do szkoły, a byłem przez cały rok pra- prawie chory. Bo tak mnie dusiło, że mama powiedziała, że cały rok byłem chory. Tak na żarty oczywiście, ale wiem. O, tam jest. O, kurde! Skubana! Oho, to ona ma taką broń! A ja mam A U G z laserowym... No dobra, teraz nie mam laserowego, ale jakbym e, miał level chyba piąty, to tam masz wtedy laserowy namierzacz. Auć. Jezus Maria, mój! Mój hotshot. Widzę, widzę, widzę. Ała! O Jezus! Ale mi szczelili. Ała! Ale to musiało boleć. Aha! Albo są... Albo są w środku, albo są e, tutaj, na polu właśnie. O, amunicję, to sobie od razu wezmę. Tak, o, mam. O, koleżanka. Ko- koleżanka. Chciałem powiedzieć kolega, ale nieważne. Wow, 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 wow! Cały, cały... Jak go od tyłu zaszłem! Chłop się nawet mnie nie spodziewał. Czekaj, bo amunicję przeładowywałem. O, o. Bongo, ciągo, longo, bamba, rabi, di, da, habi, di, da, bi, di, da. Widzowie, ja mam jakieś zwidy, że tutaj widziałem przeciwnika, czy co? Bo chyba mam amnezję. Au, auć. Ej, szczerze to musiało, bo... Chciałem powiedzieć, że to szczerze musiało boleć, ale nieważne.
Jeżeli widzowie ktoś chce sobie potrenować przed na przykład e, zagraniem w Call of Duty Modern Warfare trzy, bo tam jest pełno takich e, właśnie misji, no to radzę wam e, zagrać sobie w tryb wieloosobowy, na przykład jeżeli macie Call of Duty Cold War Black Ops. Tam macie tryb wieloosobowy. Ja na przykład teraz sobie gram tylko po to, żeby sobie poćwiczyć i ten, nie? Ja nie gram dla... Ja, ja gram też dla zabawy jednocześnie, bo
Trafiona.
nudzi mi się. Całe Call of Duty Black Ops Cold War przeszedłem, więc e, nie mam co robić, więc sobie gram, tak. Szkoda, że nie mam mikrofonu, bo by mnie, bo by nie dość, że mnie lepiej było słychać, to bym jeszcze lepiej w ogóle e, ogólnie ten mógł gadać z moimi kolegami, którzy... Ała! A, moja głowa! Ała, co żeście mi zrobili? Wy podłe dranie! Janusz, gdzie pieniądze są od zaraz? O, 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 Spartakus. Dobra. Jestem ciekaw. Okej, cztery minuty, a ten odcinek powinien mieć dwadzieścia. Eee, możliwe, że ten odcinek... Ej, czy ten odcinek już ma siedem minut? Czy mi się wydaje? Nie, bo w sensie... Oj, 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 oj. Nie, bo w sensie...
Wróg został zabity.
Po co do mnie strzelałeś? O, tutaj. Prau. Ciu, ciu, ciu. Happy, happy, heo. Cyk, cyk, chodź, chodź, shot, shot. Ja już podziękuję, no bo czuję, że biorę cyk, pyki do domu.
Wróg zabity.
O, koleżanka. Nie, kolega. Ratatatatata. Jak chcecie, widzowie, to mogę nagrać dla was osobny odcinek i nagrać wam po prostu misję z Call of Duty e, z głównej kampanii, nie? Bo też nie wszystkie, bo też e, pamiętam, jak je zrobić, ale jeżeli chcecie, to mogę wam pokazać, bo ogólnie jestem bardzo dobry w tą grę.
Zagrożenie usunięte.
Oj, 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 ale to musiało boleć. To nie tak, że mi go nie szkoda. Mi go jest właśnie szkoda. Barababa. Barbabaraba. Ej, za mną tam jakaś baba siedzi, czekaj. O, dzięki! Kto to widział? Kto to widział? Ło. Ale mu szczeliłem lepę. Z... Dobra, tak. E...
Mogę to wziąć? O, sześćdziesiąt sześć amunicji! A jak zaczynam grę, to mam tylko sześćdziesiąt. Ała, ale to musiało boleć. A, czekaj. O kurde. <laughs> Nawet nie trafiłem, bo już zdążył mnie zabić. A, marnie skończyłem. A, um, tak. Koledzy, czekaj. Skąd wiem? Para. Dawaj, o, zemsta! Królobójca, czekaj. Ratatata, ratata. Jest, w końcu mogę wziąć zaopatrzenie. O nie, o nie, kolega, kolega. Kolega? O kurde, o ja pier... Papier. Ja pier papier, ile ich tam jest. O tak. Ała! Co mi robisz? Gdzie mnie za dupę chwycił? Który? Tam, widzę. Aha, tam ich jest, tam ich jest trzech, to ich tak zajdę. Sialekum, manekum, manekum, sialekum. Łocie, panie! Cyk, cyk, chodź, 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 chodź. Ja już podziękuję, no bo czuję, że barę cyk, pyk do domu. O, tam koledzy! Ała! Ała, tu jest! Dawaj go! Ale że ja go nie widziałem, na serio? Serio, sorry. O, teraz on mnie nie widzi. Ha! I co mi zrobicie? Hmm? No nic. Tak? No to patrzcie co ja. No to ja wam wzywam śmigłowiec szturmowy. Haha, coś za coś. Priu, priu, priu. Ała. Ból, odczuwam ból. Dawać! Jest! Zwycięstwo! Co jest? sto do pięćdziesięciu dwóch, ja nie mogę. To jest moja najlepsza akcja? Moja najlepsza akcja, co jest? O, co to był za dźwięk? Taki o! Typowy dźwięk, gdy jakaś postać umiera. O! No i tutaj już niestety umarłem. Ale teraz, teraz widzowie, żeby was nie zanudzać, to wam zatrzymam. Ja nie mogę, średnia. Co jest? Śmierci pięć. Eliminacje pięćdziesiąt siedem. Zadano obrażenia siedem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt cztery. Ja nie mogę. Dobra, ja wam tutaj zrobię takiego myka, że wam zatrzymam filmik na chwilę i e, później wam ogólnie puszczę e, granie, ok? No to na, na, na razie pa. Dobra widzowie, rozpoczynamy i to tym razem w jakimś markecie. Tej mapy jeszcze nigdy nie ogrywałem, więc zobaczymy sobie, nie dość, że wy zobaczycie, co to jest za mapa i też ja zobaczę. Nie wiem. Nie wiem, co to jest za mapa, ale wiem, że na pewno będzie fajna. Oh.
A U G. No, bierzemy. To jest mój typowy zestaw na rozgrywkę. A U G, Magnum i można lecieć. Two days on the moon. Serio, dwa dni na księżycu, tylko byłem. Albo... O. O. Japonica. Ja, ja się nazywam Japo... New Year, New York. Stany Zjednoczone. Nie wiem, jak się mówi New York, ale możecie mnie poprawić, jeżeli źle powiedziałem. No wiem. Ale ja nigdy nie startowałem z A U G, bo nie wiedziałem, że w ogóle je mam. Ja zawsze schodzę tutaj, biorę Magnum. Dobra, lepiej brać to. Ja tu muszę pilnować. O, właśnie dlatego. I dlatego. Ała, ła, ja, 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 albo... O, ty też masz A U G, a ja mam takie coś. To się nazywa wpiernicz. Na górze są? Jezu, ja pamiętam moją najlepszą akcję, jak e, schodzili z góry, a nagle, nagle wchodzą, wracają się, a ja ich tam zabijam, nie? Czekaj. Barbara, ba, barba, bara, bara, ba, bara, ba, ba, o ja nie mogę. O ja nie mogę, przecież ja miałem... O, dzięki. Ale przecież ja miałem tego pełną amunicję do Magnuma. Zatrzymałem się jak nie wiem... O, o nie, kolega. Pciu! Pciu, pciu, o! Ale to mnie musiało boleć. O! To jest zima dwadzieścia lat temu, gdy... To jest dwa... To jest zima w... E, to jest zima, gdy nasi rodzice byli mali, serio. To dosłownie... O, tam jest koleżanka. Say goodbye to your penis. Gdzie? Tutaj! Waper, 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 junior, freki, sipir, daper, o widzę. Arbidecino, Harmagedion. Hajka, hej. Jak tam u was wam dzień mija? No fajnie. Trochę sztywni są. Ha, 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 ha. Nie, to był słaby żart, widzowie. Ocencie ten żart. Czy był słaby, czy był dobry. Że trochę są sztywni. O! Kolega mi chciał coś pokazać. Może swoją broń, ale ja mu nie dałem, ale ja mu nie dałem pokazać, bo wiem, że by miał słabszą. Od mojego A U G mistrza broni. A, ból. Au! Tam jest.
O nie, to ja wam wzywam.
Prosi o przysłanie śmigłowca szturmowego.
Ha! Ej, ja, ja, widzowie, ja kiedyś jak grałem na e, jakiejś mapie, na, Yamat, ja, na Yamantau, tutaj w tym Call of Duty na wieloosobowym, to wiecie co wezwałem? Przez przypadek wezwałem dosłownie atomówkę i zabiło każdego, ale i tak wygraliśmy.
Nieprzyjaciel zabity.
Wow! Dobrze myślałem, że to wybija szyby. Ej, my też możemy wybić szyby. Barbara, Barbara. Ej, dosłownie ja nie rozumiem, czemu on nie zrobił tak, tylko tak stał. X D. Ała! A, boli. Boli mnie rączka. Boli. On, o. O. E. Hopper. Przecież hopę. Hopę? Ej, kto do mnie strzelał? A za... Ała, to musiało mnie boleć. Czy ty nie możesz zrozumieć, że mnie to bolało? Mnie to boli, jak ktoś mnie tak bije. O. Ale akurat jego to nie boli. Co z tego, że dosłownie z bliska e, mu szczeliłem w nogę, znaczy w brzuch, to na pewno go nie bolało. Ej, dlaczego on się nazywał Oksygen? Dosłownie tam pisał Oksygen. Oks podłoga gen. O.
Jednego wroga mniej.
Nie mam amunition? Mam amunition. No to czemu nie mogłem nagle używać? O, e, weź mi uzupełnij. Weź mi uzupełnij! Który cię bije? Tam cię kolega bije? To mu zrób tak, Barbara. Naraska, laska. Ale ciebie tu nie chcemy. Chłopca chciał mi kolegę zabić z jakiegoś nie wiadomo czego. Jakiegoś małego pistolecika. Arbegeny mag, armatiki, rebegry, bagafila, gurene dis, daradis, dacenda, papaja, cesfer, anadazin, veretigat. Nie ma. Kurde, ja dla nich piosenkę z- zacząłem śpiewać. O, żeby im miło było. Trochę sztywny ten pan. O, już tu idzie. Kurde, tam! Sam, no nie! Jak mnie chłop szczelił! O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Hero coś knuje, na pewno coś zmaluje. Nie mamy króla, pilnuje, ała. Go, o Jezus Maria! Ale to musiało mnie boleć.
Nie wiem czemu, ale to serio mnie bolało. Jezus Maria, co to? Kto ma taką A? No to rzeczywiście się popisał swoją bronią. No ci też zbytnio nie, zbytnio tacy głupi. Czy ja właśnie uratowałem Lokopoko? E, jak się widzowie skończy e, ta runda, to e, to wam pomogę, to wam... O, śmigłowiec szturmowy! Ja chcę wezwać atomówę. U góry? Gdzie? Nie widzę ich. U góry? Co ty gadasz, Diesel? O, tu jest. Kurde, biega jakaś baba z nożem po Krakowie, a wy, kurde, to jest Galeria Krakowska, prawda? Ej, widzowie, powiedzcie, no czy to wam nie wygląda na, czy to wam nie wygląda na Galerię Krakowską? Patrzcie, tutaj A E Constructione, tutaj butik odzie, tutaj auto Jana Pawła trzeciego. Tak, to jest auto Jana Pawła trzeciego. No tutaj e, butik odzieżowy. Tutaj jakiś pan z Krakowa, co porywa dzieci za darmowe cukierki. No po prostu typowy Kraków. Ała! O ty kurde jeden, ty kurde, ty, ty. Ej, serio, oni chcieli zrobić e, ten Doti Donuts, tylko że zamiast Doti Donuts zrobili Jimmy's Donald. Donuts? Nie ma. Będzie, będzie zabawa, będzie się działo. O, kolega, czekaj, bo go chciałem zejść od tyłu. Nikt się mnie nie spodziewał. Tak szybko się mnie nie spodziewałeś. Chłop myślał, że dosłownie wygra rundę ze mną. O, czekaj. Ja nie mogę, jak to z daleka strzela. O. Weź pan idź. Panie. Panie, co pan robi? Serio jestem na polu? A przy, przynajmniej mam bliżej do... Kto ma na imię drzewa? Dlaczego to... Dlaczego ktoś miał na imię Woods czy, dr, czy drzewa?
Wróg sprzątnięty.
Posprzątałaś go miotłą, piosenka. Ej, dosłownie po polsku ja się nazywam piosenka. Nazywam się Song, ale po polsku to by była piosenka, nie?
Wróg zabity.
Oksy... Oksygen. A?
Ła, kto? Jest! Zwycięstwo! Nawet nie zdążyłem wejść do góry i tam tych dwóch, ale to nieważne. Będzie moja najlepsza akcja? Będzie! Tutaj pyk. Tutaj pyk, myk. Tutaj. Nie, to jest nasz. Tutaj wyciągnąłem tego i tutaj pyk, myk, cyk. Cyk. No to co, widzowie? Dajcie łapę w górę i suba. No i co? Bez przedłużania. Kończymy. Pa!